Cześć, hej, witam pięknie z tej strony Agata Czarkowska, to są Wymiary Kobiecości, program, w którym poruszam kwestię pracy nad sobą dla kobiet. I generalnie jako trenerka rozwoju osobistego kobiet, moją pasją i moim głównym zajęciem i moją misją tutaj w tym programie jest popularyzować w Polsce i nie tylko a, świadomą pracę nad sobą. I to, by kobiety uczyły się dzięki pracy nad sobą, dzięki narzędziom, o których sobie mówimy w programie i dzięki refleksjom, które sobie tutaj poruszamy, żeby uczyły się żyć świadomie i żeby z ich emocjonalności, z naszej cudownej kobiecej emocjonalności i naszych darów czynić wspaniałe rzeczy i by żyć twórczo, aktywnie, kobieco i po prostu tak, jak chcemy. Taka jest moja intencja i to tutaj Wam przynoszę w formie tych krótkich odcinków i tego, żeby Was trochę zainspirować do pracy nad sobą, żeby zainspirować się nad refleksją nad sobą i żeby zrobić to w takiej kobiecej formie, bo wierzę w to, że jako kobiety i mężczyźni po prostu się od siebie różnimy i mężczyźni mają swoje sposoby i swoje techniki na to, jak tą rzeczywistość, jak sobie z tą rzeczywistością radzić, mają też inne cele i zadania. Natomiast my jako kobiety, jako twórczynie życia na tym świecie, jako takie alchemiczki, e, mamy inne wyzwania na naszej drodze i e, mamy też inne talenty. I dlatego jestem tutaj pasjonatką tego, żeby pokazywać Ci, jak możesz z tych talentów czerpać i jak możesz żyć cudownym, wspaniałym, kobiecym życiem. Ok? Więc słuchajcie, dzisiaj przychodzi, przychodzę z tematem, o którym mówię bardzo często na live'ach i, i w ogóle jest coś takiego, co jest to coś takiego, co wychodzi praktycznie zawsze na moich sesjach coachingowych jeden na jeden. Jeżeli chciałabyś się zapisać, to napisz do mnie na Instagramie. Zawsze wychodzi to tak, że na jednej z pierwszych konsultacji robię medytację koherencji serca i umysłu, bo jestem w stanie bardzo szybko zobaczyć w klientce, że ta koherencja jest niezachowana. I dzisiaj stwierdziłam, że zrobimy sobie taki informacyjny filmik o tym, czym to w ogóle jest. Co to, co to w ogóle, Agata, o czym ty mówisz? Jaka koherencja serca i umysłu? Po co ja w ogóle mam się nad tym starać? O co chodzi z tym sercem? O co chodzi z tym polem elektromagnetycznym serca? O co tutaj chodzi? Więc dzisiaj to dla Was, słuchajcie, przygotowałam. I na początek, żeby Wam trochę wytłumaczyć, dlaczego to jest tak istotne. Przede wszystkim, słuchajcie, stan koherencji to jest stan pewnej zgodności, pewnej harmonii. Więc jeżeli mówimy o mózgu i sercu i o koherencji między nimi, to mówimy o stanie harmonii między mózgiem a sercem. I dlaczego to jest takie ważne? Chcę, żebyś sobie teraz wyobraziła, że Twoje serce i Twój umysł to są dwie osoby, które jadą sobie razem samochodem. I jedna osoba, wyobraź sobie, chce skręcić w prawo, a druga chce skręcić w lewo.
I zaczyna się chaos. Auto szarpie, może pojawiła się jakaś kłótnia, jazda jest nerwowa, może trzeba się zatrzymać na drodze i trzeba się pokłócić. Cel podróży wydaje się coraz dalszy i w ogóle nie ruszamy do przodu. I to się dzieje, kiedy nasze serce i nasz umysł nie są w stanie koherencji. Koherencja serca i umysłu to jest ta sytuacja, w której obie te osoby, e, które są w aucie, zgadzają się to, co, co do celu podróży i kierunku. Okay? E, I jadą płynnie i czują się spokojne. I dzięki temu, że czują się spokojne, to mogą rozmawiać na wspaniałe tematy podczas tej podróży. E, mogą tworzyć podczas tej podróży, mogą wpadać na ciekawe pomysły. Cała podróż jest spokojna, jest przyjemna. I kiedy ten stan, kiedy jesteśmy w koherencji umysłu i serca, to mamy ten spokój wewnętrzny, mamy łatwość podejmowania decyzji, bo nie walczymy. Nie walczą jakieś dwie instancje w nas ze sobą. Mamy więcej energii, mniej stresu i generalnie funkcjonujemy zdrowiej. Więc bardzo szalenie istotne jest synchronizowanie naszego rytmu bicia serca i fal mózgowych w takim harmonijnym tańcu. I chcę Wam teraz się z Wami podzielić, mam tutaj pięknie sporządzone notatki, dlaczego warto i co się dzieje, co jest takiego wyjątkowego w ogóle w naszym serduchu, że warto się na nim skupiać, bo zapewne już wszystkie słyszałyście o falach mózgowych, o falach mózgowych alfa, beta, delta, tralalala i o mindsecie, o tym, że trzeba pracować właśnie z mindsetem i o tych wszystkich kwestiach. I dlaczego, co tutaj, jakie jest miejsce tego wszystkiego, jeżeli chodzi o serce. O tym chcę, żeby był ten odcinek i tego chcę, żebyś się nauczyła w wyniku tego odcinka. Przede wszystkim koherencja serca i mózgu to jest totalny naukowy game changer, bo tak naprawdę, i to jest niesamowite, kiedy słuchajcie, ja się tego dowiedziałam, to po prostu miałam aż ciary, bo nasze serce ma swój własny mózg. I tu nie chodzi o przenośnie. Serce ma około czterdzieści tysięcy neuronów, które działają podobnie jak komór- komórki neurowe w mózgu, prawda? Co to oznacza? To oznacza, że nasze serce myśli, może myśleć i wysyłać informacje do mózgu. Czyli serce wysyła informacje do mózgu. Nie tylko odwrotnie. Czyli to nie jest tylko tak, że my pracujemy nad naszym mindsetem, nad naszymi przekonaniami I to wysyła informacje do serca i do całego ciała i czujemy się lepiej. Ba! Kolejnym faktem, który chciałabym, żeby, chciałabym, żebyś zapo- zapamiętała z tego odcinka i żeby tak, tak Ci się on wrył w tą Twoją pracę nad sobą i w pracę nad swoją kobiecością, to to, że serce wysyła więcej informacji do mózgu niż mózg wysyła do serca. Czy Wy to czujecie, dziewczyny, na takim głębokim, cielesnym poziomie? Badania wykazały, że osiemdziesiąt procent komunikacji między sercem a mózgiem biegnie w górę, czyli biegnie od serducha w górę. Czyli to serce wpływa na mózg, a nie odwrotnie, w dużym stopniu oczywiście. Więc kiedy serce bije w harmonii, w koherencji, to przekazuje do mózgu sygnały, które również powodują, że my mamy poprawiony nastrój, że my mamy pozytywne myśli, mamy koncentrację, zdolność do podejmowania decyzji. I na pewno znacie to uczucie, kiedy pracujecie nad sobą, nawet możecie dziennikować, nawet możecie pracować nad swoimi przekonaniami, ale aż chcecie to odłożyć i przestać to robić, bo czujecie aż taki stres i taką niepewność i takie rozmemłanie i chaos. I to wynika z tego najczęściej, że jest niekoherencja między sercem a umysłem. E, I to, co jest niesamowite, to to, jak koherencja redukuje stres i też wzmacnia naszą odporność. Bo kiedy zaczynamy odczuwać spokój, wdzięczność, miłość, nasze serce bije w uporządkowanym, harmonijnym rytmie. I to wpływa na układ nerwowy, hormonalny i na odporność. Zmniejsza się poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, a podwyższa się poziom oksytocyny, czyli hormonu oczywiście miłości i relacyjności, prawda? Co jest też szalenie istotne w kontekście kobiecości, bo my jako kobiety, chociaż teraz świat chce mówić o tym, że nie ma żadnych preferencji, że jesteśmy równi, w sensie jesteśmy równi jako kobiety i mężczyźni, ale nie jesteśmy tacy sami. Natomiast nasz mózg i nasze jestestwo jest zorientowanie, zorientowane na relacyjność i to jest po prostu fakt. I to zostało chociażby przebadane w ten sposób, że kiedy małym dziewczynkom dawa, daje się zabawki, to one wybierają zdecydowanie częściej lalki, a mężczyźni wybierają, chłopcy w sensie mali, wybierają przedmioty. Więc to pokazuje pewną wrodzoną tendencję. I to, co jest niesamowicie istotne też w kontekście stanu koherencji, słuchajcie, mózgu i serca, to to, że to jest coś, co powiedział doktor Joe Dispenza, co mi się bardzo spodobało, że my jako ludzie nie możemy, nie potrafimy, nie jesteśmy w stanie tworzyć z przetrwania.
Więc <clears throat> nie możemy, tak jak powiedziałam, tłumacząc Wam tą metaforę z autem, jeżeli kłócimy się podczas drogi i jedna osoba próbuje skręcić w prawo, druga w lewo, to nie, doje, nie docieramy nigdzie i skupiamy się i nie jesteśmy w stanie nawet podczas tej drogi rozmawiać na fajne tematy, wpaść na jakiś ciekawy pomysł, który może popchnąć nas do przodu, bo my po prostu walczymy o przetrwanie, prawda? I to samo się dzieje w naszym życiu. Jeżeli czujesz, że na przykład jesteś niekreatywna, czujesz, że ty jesteś tą osobą, która nie ma żadnych pomysłów, że jesteś totalnie zblokowana pod tym kątem, to bardzo to jest prawdopodobne, że jesteś w ciągłym stanie takiej niekoherencji, właśnie tego, tej niezgodności. I jak można to rozpoznać, że jesteś w stanie niekoherencji serca? Przede, przede wszystkim, jak tylko jesteś striggerowana, to to jest ten moment, w którym e, jest, następuje ta niekoherencja. I oczywiście bardzo silne bicie serca, e, takie wręcz przytłaczające. I często zauważysz, że jak to się dzieje, to zaczynają się od razu pojawiać negatywne myśli, takie właśnie niewspierające myśli. I to się właśnie wiąże z tym stanem e, niekoherencji. I pole elektromagnetyczne serca jest szalenie silne. Nie pamiętam dokładnie, ile metrów ono miało, na ile metrów ono się rozciągało ponad nasze ciało. Wydaje mi się, że to były trzy metry, tak jak się wyciąga rękę, to jeszcze dalej. Także jest szalenie silne, silniejsze od pola elektry- elektromagnetycznego mózgu. Więc to, jak my kalibrujemy nasze serce, jest szalenie, szalenie istotne na to, jak my będziemy funkcjonować w tym świecie, ile będziemy zarabiać pieniędzy, jak będziemy się pokazywać w związkach, na randkach, wszędzie. Więc skoro więcej tej komunikacji dzieje się w górę, to znaczy, że to serce wpływa na mózg nieodwrotnie, więc jeżeli ty wysyłasz z serca pozytywne wibracje, pozytywne myśli, pozytywne scenariusze, to, te, to ta energia pójdzie do góry komunikacją serce-mózg i będzie wpływać na to, jak ty też rozumujesz. Oczywiście jest to trening i jest to coś, co e, coś nad czym trzeba się skupić i to poćwiczyć. I dlatego właśnie mam cudowne ogłoszenie, że jest już dostępna w zestawie medytacyjnym Kraina Kobiecości, w moim autorskim zestawie medytacyjnym, e, właśnie ta medytacja. Wcześniej była tam już e, medytacja otwartego serca, coś, co jest bardzo potrzebne, jeżeli czujemy się totalnie zamknięte i zblokowane. Natomiast to jest medytacja, którą ja dosłownie identycznie przeprowadzam na konsultacjach jeden na jeden ze mną i którą polecam moim klientkom robić Jak najczęściej, najlepiej kilka razy w ciągu dnia, najlepiej wręcz polecam, żeby ustawiać sobie alarmy i po prostu kiedy ten alarm przeminie, to robić sobie tą medytację, bo my w ciągu dnia po prostu wypadamy naturalnie z, te, z tego stanu koherencji, jeżeli tego nie pilnujemy. Potem to wejdzie Ci w krew i oczywiście będą momenty, gdzie będziesz wypadać z tego stanu, kiedy wiecie, coś nam się dzieje, jakaś tragedia, kiedy nie daj Boże, może umrze bliska Tobie osoba albo coś się stanie, wiecie, pamiętajcie, że praca nad sobą, duchowość to nie jest to, że my uciekamy w delulu świat, w którym nie ma życia. My jakby chcemy być w rzeczywistości i my chcemy się czuć zarąbiście w tej rzeczywistości. Więc będą sytuacje takie jak śmierć, takie jak choroby, tylko to jest to, jak my sobie z nimi radzimy. I że my to robimy w piękny sposób. No i oczywiście dzięki temu, że robimy to świadomie, to my też nie przyciągamy takich sytuacji do naszego pola, ale to jest temat na inny odcinek. Natomiast kiedy mamy mniejszy kortyzol, kiedy mniej się stresujemy, kiedy bierzesz ten czas w ciągu dnia i wykonujesz medytację, która będzie w krainie kobiecości, wtedy nastrajasz się na to, że świat jest bezpieczny i możesz tworzyć cudne rzeczy w tym świecie. Nieważne, czy pracujesz gdzieś w korporacji, nieważne, czy jesteś, czy masz własny biznes, czy może projektujesz ubrania, cokolwiek. Potrzebny jest do tego stan koherencji serca i umysłu. I jest to fascynujące, że jest to też mierzalne zjawisko, bo koherencję można mierzyć serca i jest takie specjalne urządzenie do tego technologii, w technologii biofeedbacku i można, to jest w ogóle, całe te badania są, już Wam kiedyś o niej mówiłam, jakby przeprowadzane i tworzone przez Heart, Hearth Math Institute i tam można sobie poczytać o tym urządzeniu, można też sobie takie zakupić. Ja osobiście nie czuję takiej potrzeby, bo mnie takie urządzenia jeszcze bardziej stresują i mierzenie takich rzeczy, więc ja w ogóle po prostu wolę... Mierzenie ogólnie mnie zawsze stresuje. Czy nawet wchodzę, nawet jak wchodzę, słuchajcie, w... Może to jest kwestia jakby kobiecości, albo może kwestia jakichś ograniczających przekonań, ale od zawsze miałam tak, że nie lubiłam za dużo mierzyć rzeczy. Um, bo to mnie podłącza trochę pod tą częstotliwość braku i skupienia się za bardzo na tym, co już jest, a nie na tym, co ja chcę, żeby było. E, więc ja osobiście nie używałam tego e, urządzenia, natomiast słyszałam, że jest świetne i że mężczyźni bardzo lubią to urządzenie szczególnie. Więc można sobie sprawdzić, jak nasze serce dzięki niemu, e, jak, czy jest koherencja serce właśnie a mózg. I to jest niesamowicie istotne i uważam, że to jest coś takiego, czego tak naprawdę powinni uczyć nas w szkołach, żeby tą koherencję serca i mózgu traktować cudownie priorytetowo, bo to będzie game changer dla Twoich relacji.
To będzie game changer dla mm, Twojej pracy, bo to, co jest szalenie istotne, jest takie zjawisko mm, stworzone przez Stevena Porgesa, który stworzył teorię poliwagalną, e, jeżeli dobrze pamiętam, e, i on mówi o neurocepcji. I neurocepcja to jest takie coś, gdzie my jako ludzie jesteśmy, mamy pewne soczewki, o czym też często mówię w przeróżnych moich programach i materiałach. Mamy soczewki, przez które postrzegamy rzeczywistość. I jeżeli jesteśmy w stanie niekoherencji serca i umysłu, to my jesteśmy w tym stanie przetrwania, w tym stanie braku i w stanie kłócenia się. Serce i mózg się kłóci ze sobą, więc nie jesteśmy w stanie dostrzec w polu i w naszym otoczeniu tych wszystkich cudownych rzeczy i my ich nie będziemy doświadczać. To jest tak, jak wiecie, zrobić sobie test, żeby powiedzieć, teraz zacznę zauważać białe auta na ulicy i nagle pojawia się pełno białych aut, których wcześniej nie widzieliśmy. To jest mniej więcej coś takiego. Tak działa neurocepcja. I jeżeli my się nastrajamy na miłość i to, to co ja robię w tej medytacji, to ja zapraszam Cię do tego, żebyś wyobrażała sobie, jak wysyłana jest Tobie miłość przez osoby, które kochasz i jak Ty wysyłasz miłość osobom, które kochasz. Jest to medytacja stworzona przez Hearth Math Institute i ona jest szalenie, szalenie skuteczna i każda klientka, której poleciłam wykonywanie jej, miała super efekty z tym związane, e, więc to jest coś takiego, to jest jedna z tych medytacji, że ja po prostu mam absolutny gwarant, że ona mnie uspokoi i ona mnie scentruje zawsze, słuchajcie, zawsze i że ja zupełnie inaczej będę widzieć rzeczywistość. I szczególnie jest mi potrzebna, bo zauważyłam, że najbardziej mam tendencję do wypadania z koherencji serca i umysłu, kiedy jestem w fazie lutealnej albo w menstruacji. Jeżeli nie znasz faz, czterech faz cyklu, naszego kobiecego cyklu kobiet, to zapraszam do zakupu poradnika kobiecej cykliczności, który jest w opisie, będzie do niego link i szalenie polecam, żeby się z nim zapoznać, bo to jest też taka podstawa kobiecego życia. Jak widzicie, tworzy nam się tu takie mini uniwersum produktów i wiedzy dla kobiet, które uważam, że powinny być uczone w szkole, które uważam, że powinna mieć każda kobieta i chcę Wam je przekazywać i dawać i popularyzować w Polsce takie kobiece podejście do życia, a nie po prostu, wiecie, ignorowanie naszych kobiecych, wyjątkowych okoliczności. I ja zauważyłam, że bardzo łatwo jest mi się, bardzo łatwo wypadam z koherencji serca i umysłu właśnie w fazie luteal, pod koniec fazy lutealnej e, i w menstruacji.
Więc wtedy szalenie istotne jest mieć tą świadomość, że to się może dziać, że jesteśmy bardziej podatni na negatywne emocje, na dostrzeganie zagrożeń w otoczeniu, więc chcemy się scentrować i można to zrobić właśnie za pomocą tej medytacji. Także jest to niesamowite, bo jest, jest to przebadane zjawisko, to nie jest coś, co sobie ktoś wymyślił, coś, co jest jakimś tworem kolejnym duchowym, tylko to jest szalenie przebadane zjawisko i można sprawdzić, zresztą podlinkuję Wam to w opisie, sobie te badania na stronie Hearth Math Institute. I te z Was, które są już tutaj dłużej, wiedzą, że ja też integruję pracę nad sobą i to wszystko z Bogiem i z relacją z Bogiem, bo dla mnie wszystko jest połączone i wszystko, z wszystkiego można czerpać coś wartościowego, więc tutaj moja dusza mnie kieruje w tym, co Wam przekazuję. I zobaczcie, dlatego też Bóg mówi w Biblii tak często: nie bój się, nie lękaj się, bo to nas wybija ze stanu koherencji. I teraz mamy badania naukowe, które potwierdzają to, o czym mówili duchowi przewodnicy od tylu lat, prawda? Bo to nie tylko Jezus to mówił, ale przeróżni e, inni prorokowie, e, nieważne czy, z jakiej jesteśmy religii, bardzo jest zawsze kładziony nacisk na przestrzeń duchową, na też wartość modlitwy i na wartość spokoju w życiu i wiary w coś też większego od ciebie, bo to ciebie reguluje, to ciebie uspokaja i to ci pomaga żyć cudownym życiem, życiem właśnie z Bogiem. To jest to połączenie z Bogiem. To jest to, to zawsze mówię, podłączanie się pod boską częstotliwość. Mm. Jeszcze oprócz tego zbadano, że zwiększa się, słuchajcie, poziom hormonu młodości i regeneracji, czyli nasza, nasze piękno. To jest ten, to co widziałam, co się dzieje na TikToku, Jesus Glow. Ja tak to czuję, bo te osoby, które idą w spokój duchowy, które pielęgnują swoją duszę, które stawiają Królestwo Niebieskie na pierwszym miejscu and they seek the kingdom of heaven first, te osoby mają ten błysk Jezusa, błysk Boga. Ja to tak nazywam. I często się mnie pytacie: Agata, jesteś taka piękna, masz taki błysk w oku. To jest ten błysk w oku. To jest ta, to połączenie z Bogiem. To jest to, że mój układ odpornościowy działa lepiej i wasz też może. To jest jakby to jest przeznaczenie dla nas jako dla ludzi, i ja w to wierzę, w dwudziestym pierwszym wieku, żebyśmy my wychodzili z mentalności zwierząt, a mamy oczywiście komponenta zwierzęce, jesteśmy zwierzętami też, i łączyli się z energią Boga w nas, ok? Tak jak zawsze Jezus mówił, Królestwo Niebieskie jest w was, nie jest tu, nie jest tam, jest w nas. To jest jeden z moich ulubionych wersetów biblijnych, bo on, on mnie szalenie centruje, że to wszystko się zaczyna tu, ode mnie, od mojego serca, od mojego ciała, od mojego umysłu.
I szalenie to jest istotne i chcę, żebyście zwróciły na to uwagę, żeby w Waszej pracy nad sobą zwrócić uwagę na to, jak właśnie czuje się Wasze serce. I generalnie obszar tutaj badań jest fascynujący, natomiast zbadano też kwestię koherencji serca i mózgu w, konkre- w kontekście intuicji. To jest bardzo ciekawy obszar badań, bo słuchajcie, okazało się, że ta wyższa koherencja umożliwia dostęp do tak zwanej inteligencji intuicyjnej, tej, o której tak dużo sobie mówimy, bo osoby o bardziej spójnym rytmie serca uzyskiwały lepsze wyniki w zadaniach wymagających wyczucia subtelnych różnic i sygnałów. A jak wiecie, my jako kobiety e, mamy właśnie tą inteligencję intuicyjną bardzo skalibrowaną. My dużo precyzyjniej i dokładniej wyczuwamy różne modalności zmysłowe, e, wyczuwamy różnice między nimi, między kolorami, między zapachami, między dźwiękami. Więc to może być tak wspaniały obszar też pracy nad Twoją kobiecością, a jednocześnie po prostu nad czerpaniem radości ze swojego życia. E, to mnie niesamowicie, słuchajcie, zafascynowało. E, I w jednym z badań zarejestrowano również, że serce i mózg reagowały w jakiś specyficzny sposób jeszcze przed pojawieniem się nieoczekiwanego bodźca. Przy czym sygnał z serca, i to jest, słuchajcie, to jest, że tak powiem kolokwialnie grube, <laughs> że reakcję mózgową wyprzedzało serce. Serce o około jeden przecinek trzy sekundy szybciej reagowało niż mózg. Ok? Takie wyniki sugerują, że ten stan koherencji serca może wzmacniać nasze przeczucia i wewnętrzny wgląd, co tak naprawdę od dawna było, o czym od tak dawna się mówi, ale teraz mamy, hmm, chociażby w, trady- w tradycjach medytacyjnych się bardzo o tym mówiło i w ogóle w duchowości, ale teraz mamy na to dowody naukowe. I czy to nie jest niesamowite, dziewczyny? Czy to nie jest cudowne? W innym z badań stwierdzono, że wystarczyło, że wystarczy pięć minut koherencji przed zadaniem, aby osiągnąć ponad dziesięciokrotnie większą poprawę wyniku testu w porównaniu do normy. A więc wyższa koherencja serca korelowała ze zdolnością poznawczą. I to jest to, o czym ja Wam mówiłam, kiedy tłumaczyłam o tym, jak łatwo jest mi na przykład zdawać egzaminy na studiach. Bo ja nigdy nie wpadam w skrajny stan stresu i lęku, bo ja sobie jakby na to, ja siebie reguluję w ten sposób. Ja się oczywiście też tego nauczyłam, bo kiedyś dla mnie jakby otoczenie akademickie było bardzo stresujące, Natomiast generalnie koherencja serca wiąże się z większą synchronizacją rytmów serca i fal mózgowych, na przykład alfa fal. I to wskazuje, że to będzie bardziej zintegrowana praca serca i mózgu podczas zadań umysłowych. Czyli my nie tracimy energii na, na stresowanie się, tylko my korzystamy, my jedziemy razem, te dwie osoby, te dwa człowieczki jadą razem w kierunku super decyzji, super celu. Mm, ustępuje mentalna mgła. Słuchajcie, tych badań jest naprawdę tyle, że mogłabym tutaj z Wami rozmawiać o, o nich po prostu godzinami. I to, co słuchajcie, jeszcze jest niesamowite, to powiedziałyśmy sobie o tym komponencie poznawczym i o tym, jak wspaniale serce wpływa właśnie na e, rozwiązywanie zadań poznawczych, ale jeszcze jest kwestia właśnie relacyjności. I słuchajcie, okazuje się, że utrzymywanie serca, koherencji serca może korzystnie wpływać na zdolność do oczywiście odczuwania empatii, ale też na zestrojenie się z drugim człowiekiem. Bo badania wykazały, że gdy jedna osoba w grupie wprowadza się w stan koherentnego rytmu serca, jej rytm, to jest szalenie mocne, e, wpływa na rytmy sercowe innych osób w pobliżu. E, I przeprowadzono eksperyment, gdzie trzech uczestników wytrenowanych w koherencji siedziało z jedną niewyszkoloną osobą, czyli z jedną osobą, która nie wiedziała nic o tej koherencji, prawda? I zaobserwowano, że u tej ostatniej osoby, u tej niewytrenowanej, często wzrastał współczynnik koherencji, gdy otaczali ją koherentni mm, emocjonalnie partnerzy. I to jest dla mnie tak niesamowite, bo to pokazuje właśnie, że my jako ludzie jesteśmy też szalenie odpowiedzialni za to, jak ten świat wygląda i mamy szalenie silny wpływ na to, jak inni też się przy nas czują. I to jest ten element tego lustra, prawda? Że świat jest w jakiś sposób też lustrem i może być lustrem cudowności, koherencji i obfitości, a może być oczywiście też braku, bo tak samo możemy kogoś wybijać z tej synchronizacji, prawda? Ale skupiając się na tym, co jest cudowne, to to umożliwia tą komunikację heart to heart. To umożliwia to takie poczucie, że mam otwarte serce z drugą osobą. To jest coś, o czym ja też, czego uczę w Mistrzyni Kobiecości, do programu, gdzie w ogóle eksplorujemy kobiecość i zachę- pięknie Was zachęcam, żeby dołączyć. I tam właśnie mówię o tym, że jako kobieta, żeby nauczyć się komunikować z różnych, z różnych przestrzeni w Twoim ciele. I właśnie jedną z takich przestrzeni, o których tam uczę, jest przestrzeń serca. Żeby zjeżdżać do serducha i z tego poziomu mówić do na przykład swojego partnera, mówić do swoich dzieci, mówić do swoich przyjaciół. To jest ten subtelny przekaz, który powoduje, że zacieśniają się więzy, że jest miłość i do tego potrzebujemy również tego stanu koherencji serce-mózg.
Okej, słuchajcie, i kończąc ten odcinek, dajcie znać, czy byście chciały w ogóle też więcej o tym temacie, czy chciałybyście na przykład jeszcze posłuchać o innych badaniach na ten temat. Możecie też sobie oczywiście o nich poczytać, ja cały czas ten temat studiuję i zgłębiam. Natomiast chcę Was zostawić z wersetem z Przysłów cztery na dwadzieścia trzy, który mówi o tym, jak istotna jest praca nad stanem koherencji naszego serducha. Czujnie strzeż swojego serca, bo życie ma tam swoje źródło. To mamy zapisane w Księdze Przysłów i myślę, że to idealnie oddaje całą myśl tego odcinka i tego, że szczególnie jeżeli jesteś kobietą, to two-, tym, co ty przynosisz do stołu, tym, co ty dajesz światu, jest to połączenie z sercem i ta kultura serce do serca, ta kultura empatii i miłości z drugim człowiekiem. I chciałabym, żebyśmy tego nie zatracały, żebyśmy nie, nie próbowały skrajnie być mężczyznami, nie próbowały skrajnie być zawsze silne, zawsze, mm, zawsze idealne, zawsze za taką ścianą, zawsze w zbroi, tylko chciałabym, żeby Twoją największą siłą była Twoja wrażliwość i to, jak potrafisz z niej czerpać. E, także z tym fragmentem Was, słuchajcie, zostawiam. Dajcie znać, jak Wam się podobał odcinek, co czujecie, jakie macie myśli, czy wiedziałyście w ogóle o tym, czym jest koherencja serca i umysłu. I oczywiście zapraszam Was pięknie do zakupu Krainy Kobiecości, gdzie macie cały zestaw medytacji na przeróżne okazje. Mm, I do tego jeszcze oczywiście otrzymujecie koherenc-, medytację koherencji serca i umysłu. Także dziękuję Wam pięknie, trzymajcie się i buziaczki.